Witamy w Beztroski Koszulki, które cieszą i zapraszamy na prezentację koszulek na urodziny. Dawniej ciacho, dzisiaj piernik. Właśnie skończyłem 30 lat, 40, 50, 60 wiek. Tutaj można wstawić dowolny. Niezłe ciacho lub też stary piernik, w zależności od kondycji. Te koszulki można również zrobić bez podpisu, z ilością lat, w różnych wersjach kolorystycznych. Po prostu boski i extremely handsome dla wyjątkowo przystojnych panów w różnych wersjach kolorystycznych. Można również zrobić taką koszulkę ze zdjęciem obdarowywanego. No i oczywiście koszulka Jestem zajebisty. Więcej wzorów i kolorów koszulek znajdziecie Państwo na stronie www.beztroski.com.pl. Zapraszamy.